Dobra, jestem. Na dzisiaj koniec. Trzy śruby puściły, czwarta nie chcę. Tutaj u góry jest taki, nazwijmy to łeb. Generalnie kręci się dookoła. Nie jest tam ustabilizowany, dlatego się kręci. Całość śruba trzyma. No i, i to wszystko. Jutro być może gdzieś podjadę do wulkanizacji na pneumata i mi to wykręcą. No bo tu trzeba dalej działać, trochę dyfer obczyścić, coś tutaj też popatrzeć, co tu jest grane. No zdałoby się to obczyścić wszystko, bo to nijak to wygląda. Tu chyba jakieś trzaśnięcie było w ogóle. Coś, coś, coś tak mi mówi to. Tutaj przekoszone jest całe. Tutaj jest tak. A tutaj jest tak prosto, elegancko. Ja tego nie widzę za bardzo. Dopiero na monitorze zobaczę w chacie. No ale tak to wygląda. Coś tam się też podprostuje któregoś razu i no to ładny strzalik poszedł. Ale tam no tak. To widać, jak jakoś to kurde poszło wszystko. Dobra. To wszystko na dzisiaj. No i tyle. Coś tutaj się kurde buja za bardzo, ale okej.